Dobra. Potrzeba nam tabi slime'ów. To w cholerkę. Rok mamy. Tu są tabi, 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 tabi. Chociaż bardziej to potrzebuję ich hortów. Chodź tu, chodź tu. Nie, nie. Poradnik, jak nie mieć pecha w życiu. Ale śmieć, nie? Ale śmieć z tego slime'a. Potrzebuję plorty tabi. O! Nie! Zjedz, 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 zjedz go, zjedz. Co ty robisz? Co ty robisz? Czemu ty tego kuraka nie jesz? Ja pierdzielę. Dobra, z czym można położyć tabi slimy? No, a zaraz zobaczę. Z Honey by było fajnie. No. Z Honey połączymy. No się, o, co tu siedźcie? Mniam. I mniam. Daj mi plorta. Daj mi plorta. Jej! I truskawy już mamy. Superowo. 5 stówek. No, niby można walnąć za grodę kurczaków. Tylko no nie bardzo mam gdzie na razie. Więc walić to. Dawaj mi te truskawy. Wy to potrzebujecie high wallsy. I zaraz jeszcze wam coś kupimy. 3 stówy. A nic was nie stać.
I już nas stać. Lord Collector byłby fajny, ale mnie nie stać na niego. A ten jak się tu dostał? Nie mogę mieć tarów. No to muszę im kupić te high wallsy. Bo tarów tu nie mogę mieć. Prześpijmy się. Piąty dzień, wita nas. Cyk. 900 zł. Cyk. Ernet. No jeszcze nie trzeba. Tu bym właśnie to ulepszył. Łapcie kurczakensa. I let's go. Mamy 28 minut. Łe, to spoko. Lucky Slime. Nowy dzień, nowe zadanie, nowe wyzwanie. Dawać mi te plorty. Nowe zadanko od Ogena. Nie mam heartbeatów, więc nie zrobimy tego. Poza tym słabe nagrody. Nie, nie chcemy tu tarów. Nie chcemy mieć tarów. Nie chcę tarów. Więc do zagrody. Muszę im tu jakiegoś Erneta walnąć. Nie ma ucieczki. Pięknie, pierwszy 1000. <laughs> Wzmocnimy.
Przyciemnienie ładne. I kurczaków mamy za mało. Widzieliście, jak chciały wyskoczyć? No właśnie. W razie W. I lecimy. Wiem, co muszę zrobić i co zaraz zrobię. Dobra. Nakarmimy slajmiki. Nie wiem, skąd mi się dwa koguty wzięły. Dobra. Pięknie. Teraz tu kupimy Soul Shield i prześpimy się do wieczora. To jest tylko do rana. Ech, no cóż. To tak czy siak. To bym likwidował i dał to w inne miejsce. Tylko nie bardzo mam budżet na razie na to miejsce. Skoro chcę się wybrać po te pewne slajmy, to przyda mi się tu już na potem drzewko.
Pięknie. I teraz tu tymczasowe to. I te kurczakensy. Dobra, i idziemy na wyprawę teraz. Let's go do różowego Gordo. Pink Slime Gordo. I cyk, pierwszy Secret Style. Sparkly. Idealnie. Jak na styk. I mamy pierwszy piękny slime key. Plus jakieś tam nowości. I nie nowości, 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 nowości. Mamy heartbeaty. Więc wiemy już, co posadzimy na ranczu. I mamy świetnie. Mamy świetny kluczyk, to chciałem powiedzieć. Świetnie, że mamy ten kluczyk. Więc wracamy na rancho. Dobra, dorzucamy tu kuraka. I teraz tak, potrzebuję plorty. Powinno wystarczyć. Jak Jeremy, Jeremy. <laughs> Ulubione żarełko rock slime'ów. Więc no. Super. Co my tu mamy? Świetnie w sumie. 3 i 4. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Tak, dzięki. Wątpię, 23 minuty zdążył dostarczyć te inne plorty. <laughs> Wiecie, o co chodzi. I cyk pod... A, no tak. W tej grze trzeba mieć wykupione to, żeby otwierać pody. Zapomniałem. Właśnie, tu były heartbeaty. Spinjitzu, what the fuck? You spin me right round, baby, right round.
No więc tabi slimy połączymy sobie z innymi slime'ami, które zyskamy wieczorem. A teraz w sumie nie wiem, czy już odblokowywać krainę, czy nie. Nie wiem. Nie wiem. No, ja nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Pomyślę, ale nie wiem. Idźmy sobie tu. I zobaczmy te kolejne nostalgiczne miejsce w naszej podróży. Spodem, który się znajduje tam za drzewkiem. I Gordo, który się znajduje tu po prawej. Hehe, jest. Yeah. Pod oczywiście kolejny. Czy jak mu rzucę jednego chickena, to on mi się odblokuje na mapie? Tak być powinno, ale... No właśnie, słabo te chickeny widać. Jest. Taka ikonka, taka... Ale dobra. Jeszcze nie będę tam wchodził, tam. Ale się przejdę. Po skrzyneczki. Które dobrze pamiętam, że tu zawsze były. I urok miało to odblokowywanie krain. Teraz to musisz w dwójce, musisz wysadzić Gordo, żeby odblokować krainę. Nie, to wysadzać Gordo, żeby dopiero zdobyć klucz, żeby odblokować krainę. To były emocje. Ten piękny dźwięk tych slime'ów, który robił jak używałeś klucza. To był Slime Rancher, którego kocham. A tam jest wyspa wąsacza. O tak. A to jest tar! Tary są bardzo złe. Ale już pozbyłem ich się. <laughs> Pominąłem kolejny ten pod. CC, pyk. I teraz rock slimy to są heavy metal slimy. Dokładnie tak. Sami widzicie, szare takie o slimy. Nie chcę zginąć. I tak wracamy już do bazy. Gordo pięknie tam sobie siedzi. I super.
Kurczakensy wrzucamy. Heartbeaty też im dam. I czekamy. Mamy do odblokowywania te. Fajnie by było. Weźmy plorty. Śrej to. Dziękuję. Kurczę, blisko. Stówki mi zabrakło. Jest, moi drodzy widzowie. Cyk, cyk, cyk. Kupiliśmy ścieżki. Dokładnie tak. I to, tego tu nie mieliśmy chyba. Dzięki temu możemy zbierać fajne rzeczy, a my teraz pójdźmy na króciutką podróż po nowe slajmiki, którymi są oczywiście, że fosfor slajmy. Fosforki, potworki. Hehe. Dlatego posadziłem tam te truskawy. No i super. Let's go, pyk. Ulubione jego jedzenie. I teraz możemy stworzyć gordo, które będą sobie tu jadły, latały i takie tam. Piękne. Piękne. Mały. Jedz, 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 jedz. Mamy. Mamy to pięknie. Pięknie. 250 do przodu plus kuraki. No to może możemy im zainwestować? Jednak nie. Przynajmniej są plorty. I nowe slajmy na naszym ranczu.
I patrzcie. Z klasika mamy Sparkly, z klasika mamy Heavy Metal. Dokładnie tak. I nie mamy jedzenia. Pyk. Super. To może wezmę pierw jedzenie i wrzucę je slime'om. Pogofruity do pink slime'ów. Cuberisy do was. Heartbeaty do pink. I te wiadomo, że dla fosforów. I tabi slime'ów. Kurczakensy pójdą sobie tu. I pięknie. Ponad tysiaczek na koncie. Niby można już sobie tutaj... Nie to! Nie, nie chciałem teraz tego robić, chciałem zaraz. Niby możemy to zrobić i... Właśnie to zrobiłem. Mam tutaj ulepszone płoty teraz, jak widzicie. O, ogień. Pięknie, easy quest. Ale chyba go nie wykonam, jakoś... Niepotrzebne mi to. Jedzcie moje slimy. I wy też oczywiście. Ojejku. Ile plortów, zaraz tu będziemy mieli pełen ten. No, bak. No. A że nagrywam odcinek, to opowiem jeszcze historię, którą już opowiadałem dwa razy. Water tank jeszcze tak nie potrzebuję. To wezmę, też bootsy. No, zaraz kupimy. Więc Slime Rancher uznałem tak, że kiedyś miałem Xboxa, dalej go mam.
I se wchodzę w sklep i tam patrzę, wychodzi nowa gra, Slime Rancher jakaś, nie? Tak patrzę, ty, no wygląda zarąbiście. I było coś takiego, że możesz sobie dodać do listy życzeń czy coś, czy tam poprosić o tę grę i jak wyjdzie, to ty ją dostaniesz. Ja tak mówię, no jakby wygląda zajebiście, chcę w nią zagrać. I przypominam, ona jeszcze wychodziła wtedy, a nie już była. I ja ją dostałem za darmo od Slime Rancher, od Monomi Park na Xboxa. I zacząłem grać i tak właśnie się poznałem ze Slime Rancher. Gram w nią do dziś, kocham tę grę. Make a splash! Yeah! Splash, mówisz i masz. Chłole go wywaliłem. Ile siana.